Gwiazdy są olbrzymie. Co prawda nie wszystkie, bo na przykład gwiazdy neutronowe mogą mieć zaledwie 11-12 km średnicy. Wydaje się to mało w porównaniu do naszego Słońca, którego promień wynosi 696 tysięcy kilometrów. Ale za to masą te małe, obracające się tysiące razy na minutę obiekty są dwa razy cięższe. Nich materia jest tak zbita, że może konkurować z naszym Słońcem, nie pod względem rozmiaru, lecz masy. I choć nasza gwiazda jest spora, bo, co by nie mówić, zmieściłaby w sobie ponad milion planet wielkości Ziemi, to w skali kosmosu jest tylko nic nieznaczącym pyłem. Choć dla nas jest wszystkim. Są monstra tak gigantyczne, że trudno sobie to wyobrazić. Monstra, których rozmiar budzi u niektórych przerażenie. Największa gwiazda we wszechświecie. Stephenson 2-18 ma promień blisko 2150 razy większy od Słońca, co daje średnicę około 1,5 miliarda kilometrów. Warto jednak zaznaczyć, że pomiary rozmiaru tej gwiazdy są obarczone dużym marginesem błędu. Niektóre badania sugerują, że może być mniejsza, a inne, że większa. Gdyby ten potwór zastąpił Słońce, jego powierzchnia sięgałaby do orbity Saturna. A niewykluczone, że nawet dalej. Znajduje się w gwiazdozbiorze Tarczy około 18 900 lat świetlnych od Ziemi. Stephenson 2-18 jest również jedną z najjaśniejszych gwiazd swojego typu, z jasnością około 440 tysięcy razy większą niż Słońce. Jego temperatura wynosi około 3200 kelwinów, czyli około 2927 stopni Celsjusza. W kosmosie są jeszcze olbrzymy, które są większe od Słońca. A kto wie, może nawet istnieją gdzieś tam, przy których gwiazda dzisiejszego odcinka byłaby tylko pyłem.